Tu jestem. Witam, cześć panowie, cześć panie. Co to jest?
To słuchajcie, możecie włączyć kamerę.
Prezes przedsiębiorstwa, która...
Zdarza się.
Jak ktoś chce, to słuchajcie, możecie włączyć kamerę.
Holenderska medytacja? To brzmi jak jakaś czeska sauna.
Jak nie chcecie, wolicie być w prywatnym, bardziej swoim środowisku, możecie wyłączyć, chociaż fajnie jakbym mogła popatrzeć na was w procesie, bo nie wiem, czy każdy.
<laughs> Nie no, kurwa. <laughs>
Zanim przejdę do ojca Rydzyka, powiem holenderski dowcip.
Nie no.
Słuchaj, w pewnym lesie, chociaż to ciężko uwierzyć, że w Holandii są lasy, ale niech będzie.
Dzień dobry.
Takie coś, co wygląda jak las.
A czekaj.
Facet posyła babę na ścieżce, wiesz?
Ciekawe.
A bo przeszkadzała mu, tak?
Jezus.
I chciałem na bok posunąć.
Nie, on, no kurde, to jak mam powiedzieć, że co on jej robi?
Szuka.
A szuka, po czesku szuka, tak.
Zapomniałeś naszego klucza?
Słuchajcie, no i tam stara się, stara się i nagle ona wydaje z siebie coś takiego.
Może coś innego. Dobra, już, już, już inne. A, ja oglądałem sobie poza streamem kawałek tego.
Pamiętacie, jak jakiś czas temu rozmawialiśmy o legendzie satelity Czarnego Rycerza? O tym rzekomym obcym obiekcie, który krążył nad nami na długo przed tym, jak my sami wyszliśmy w kosmos? Rozłożyliśmy tę legendę na czynniki pierwsze, pokazaliśmy, że to tak naprawdę mit, zlepka zupełnie niepowiązanych ze sobą historii. Były tam rzekome doniesienia Donalda Keyhoe z 1954 roku o dwóch satelitach, których istnienia nikt nie mógł potwierdzić. Był słynny raport magazynu Time z 1960 roku o ciemnym obiekcie, który okazał się po prostu zagubionym kawałkiem amerykańskiego satelity szpiegowskiego Discoverer 8. I wreszcie to słynne, ikoniczne zdjęcie z misji wahadłowca STS-88, które rzekomo pokazywały obcą technologię, a w rzeczywistości było kocem termicznym, który uciekł astronaucie. Więc tak, Czarny Rycerz to mit. Zamknęliśmy ten temat, ale co jeśli wam powiem, że samo pytanie było słuszne? Co jeśli w tym samym czasie, gdy rodził się ten mit, na niebie naprawdę działo się coś bardzo dziwnego?
Zmniejszę kamerę, bo jem.
Co jeśli powiem wam, że właśnie teraz w 2025 roku grupa astrofizyków opublikowała preprint pracy naukowej w archiw, która próbuje to udowodnić?
Guciu, Guciu, zechciałbyś łaskawie umieścić twój podpis na mym profilu, bardzo mnie uszczęśliwisz tym gestem i uzupełnisz moją listę autografów ulubionych streamerów.
Co jeśli powiem wam, że znaleźli
Oj, teraz średnio, nie podpisujemy myszeczko raczej.
potencjalnie sztuczne obiekty na orbicie na zdjęciach z roku 1952? Ja nazywam się Piotr Kosek i zapraszam do świata kosmosu i nauki. O co dokładnie chodzi? Na stole leżą dwie nowe, bardzo poważne prace naukowe. Za badaniami stoi zespół astrofizyków z Instytutu Nordita w Sztokholmie pod kierownictwem dr Beatriz Villarroel. Co zrobili? Zrobili coś, co właściwie uwielbiam. Postanowili zostać archeologami danych. Przekopali się przez cyfrowe archiwa starych fotografii nieba i mówimy tu konkretnie o tysiącach zdjęć z tak zwanego pierwszego przeglądu nieba Palomar, w skrócie POSS-1. Były to jedne z najważniejszych obserwacji astronomicznych XX wieku prowadzone w Kalifornii.
I teraz kluczowy szczegół. Zespół Villarroel wziął na warsztat klisze z bardzo konkretnego okresu, od roku 1949 do 1957. Dlaczego akurat do 1957? Bo jest to ten moment przed. To jest ostatnia chwila, ostatni oddech, zanim 4 października 1957 roku Związek Radziecki wystrzelił Sputnika 1, otwierając oficjalnie erę kosmiczną. Są to zdjęcia nieba, jakie powinno być. Czyste, bez naszych satelitów, bez naszych kosmicznych śmieci. A tak przynajmniej myśleliśmy. Zanim jednak pójdziemy dalej, musimy zrozumieć, na co w ogóle patrzyli badacze. Bo dla współczesnego widza klisza fotograficzna to już praktycznie antyk, a w astronomii to było coś zupełnie magicznego. Zapomnijcie o takiej rolce filmu, jaką znacie z aparatu. W tym przypadku to były wielkie szklane płyty. Jak to działało? Zdjęcia robione były na płaskiej, czystej, pokrytej cieniutką warstwą światłoczułej emulsji płycie. Światło gwiazdy dosłownie foton po fotonie uderzało w tę emulsję i przez całe godziny naświetlania wywoływało powolną reakcję chemiczną. Obraz gwiazd i galaktyk był dosłownie wypalany w tej chemicznej zupie. Dlaczego było to tak rewolucyjne? Bo zastąpiło zawodne, subiektywne rysunki i notatki, które astronomowie robili patrząc przez okular jakiegoś teleskopu. Ale co ważniejsze, te szklane płyty miały dwie supermoce, których nie ma ludzkie oko. Pierwsza to stabilność. Szkło w przeciwieństwie do plastikowej kliszy fotograficznej nie kurczy się, nie wygina, nie zmienia kształtu pod wpływem temperatury, a to pozwoliło na ultraprecyzyjne pomiary pozycji gwiazd. Co do mikrometra. Druga i ważniejsza, akumulacja. Nasze oko, jeśli jest za ciemno, nie widzi nic, koniec. Ale kliszę można było naświetlać godzinę, 5 godzin, a całą noc. Klisza zbierała te pojedyncze, słabiutkie fotony. Zbierała je i sumowała, aż w końcu po wielu godzinach ta niewidzialna dla oka galaktyka stawała się wyraźnym obrazem na płycie. A teraz po 70 latach my po prostu otwieramy te archiwa, więc mamy klisze. A czego szukał w nich zespół Villarroel? Szukali tranzytów. Jest to kolejne kluczowe słowo, które musimy wyjaśnić. W tym kontekście tranzyt nie jest przejściem planety na tle jej gwiazdy, tylko coś znacznie prostszego i w sumie dziwniejszego. Nagły, krótkotrwały błysk światła.
Zjadłem.
Wyobraź sobie, że teleskop jest ustawiony na jeden punkt nieba i przez godzinę naświetla kliszę. Oddzielonych kropek w jednej linii, to obiekt musiałby w jakiś sposób migać. A co w tym przypadku mogłoby migać? No na przykład coś, co wiruje, coś, co ma płaską, odbijającą powierzchnię, jak jakieś zwierciadło, jak jakiś kawałek polerowanego metalu, jak oderwany panel słoneczny, czy coś jeszcze innego. Coś, co wirując łapie słońce i wysyła w stronę teleskopu serię błysków. A więc obserwujemy rozciągnięty w czasie proces naświetlania tej płyty i widzimy jeden błysk, czyli jedna kropka, potem drugi błysk, druga kropka i tak dalej, i tak dalej. No i teraz trzymajcie się mocno. Jeden z tych tranzytów, konfiguracja 5 kropek pod rząd, ma dokładną datę 27 lipca 1952 roku. Czy ta data coś wam mówi?
Fanom historii UFO na pewno, bo jest to sam środek tak zwanego słynnego Washington Flap, słynnego incydentu, który wydarzył się nad Waszyngtonem. Przez dwa weekendy z rzędu, 19 i 26 lipca 1952 roku, radary na lotnisku narodowym w Waszyngtonie i w bazie wojskowej Andrews po prostu oszalały. Kontrolerzy na obu radarach widzieli obiekty, które wykonywały całkowicie radykalne manewry. Wisiały w miejscu, potem rozpędzały się do tysięcy mil na godzinę według wskazań radaru.
Łoskurwinsyn.
<clears throat> Wysłano myśliwce F-94 Starfire. Piloci zgłaszali, że widzą pomarańczowe kule ognia, widzą jakieś jasne białe światła, które gasły, gdy się do nich zbliżali i pojawiały się na nowo, kiedy odlatywali. Eksperci radarowi, którzy byli tej nocy na służbie, mówili, że echa na radarach wyglądały na jakieś takie konkretne, solidne, wiecie, zwarte obiekty metalowe. Panika w Waszyngtonie była tak duża, że 29 lipca, dokładnie w dniu, w którym klisza w obserwatorium Palomar w Kalifornii zarejestrowała te pięć kropek, siły powietrzne zwołały największą konferencję prasową od czasów II wojny światowej. Generał John Samford wyszedł do dziennikarzy i stwierdził, że za wszystko odpowiedzialne są inwersje termiczne i zjawiska atmosferyczne. Aż dziwne, że nie balony meteorologiczne.
A było tak, to było przy tym Roosevelt.
Zasadniczo zatuszował, można powiedzieć, sprawę. <clears throat> Przez ponad 70 lat mieliśmy tylko słowo przeciw słowu. Zapisy radarowe i zeznania pilotów przeciwko oficjalnemu wyparciu.
Roswell incydent.
A teraz w 2025 roku dostajemy coś, co wygląda jak pierwszy potencjalny, niezależny dowód fizyczny. Z tej samej nocy tysiące kilometrów dalej. Obraz na kliszy, który pokazuje coś, co wygląda jak sztuczny, odbijający światło obiekt na wysokiej orbicie. I jest to absolutnie niesamowita korelacja. No, ale korelacja to nie wszystko. W nauce trzeba mieć twarde dowody i najmocniejszy argument w tej pracy jest właśnie statystyczny.
Gramy? Czekaj, po UFO.
Jest to dosłownie bomba, bo naukowcy zadali sobie pytanie: dobrze, jeśli to wszystko to jednak błędy, jeśli to jakieś losowe defekty kliszy, których po prostu nie odfiltrowaliśmy, w takim razie takie błędy powinny być rozrzucone losowo na całej powierzchni kliszy. Ale jeśli to są obiekty na orbicie, które odbijają światło słoneczne, no to jest jedno miejsce, gdzie nie mogą się pojawić. Gdzie? W cieniu Ziemi. Obiekt, który jest w cieniu naszej planety, nie jest oświetlony przez Słońce. Nie może odbić światła słonecznego. Nie błyśnie. Więc zespół sprawdził to. Wzięli na warsztat setki tysięcy takich tranzytów z całego przeglądu i policzyli, ile z nich wypada w tych rejonach nieba, które w momencie robienia zdjęcia były pogrążone w cieniu Ziemi. I co? Odkryli gigantyczny deficyt. Ogromny, statystyczny brak błysków dokładnie tam, gdzie nie powinno ich być, gdyby były całkiem przypadkowe. I jak pewny jest ten wynik? No i tutaj najlepiej, jeśli usiądziecie, a w najprostszym, idealnym modelu geometrycznym istotność tego deficytu wychodzi około 22 sigma.
Nawet gdy naukowcy zastosowali ostrożniejszy, bardziej realistyczny model tego, jak płyty faktycznie pokrywają niebo, no to wciąż zostaje poziom około 7, nawet 8 sigma.
A.
I tu musimy poświęcić chwilę, żeby wyjaśnić, co to właściwie znaczy 22 sigma, no bo ta liczba jest po prostu szalona. W nauce sigma, czyli odchylenie standardowe, to jest miara tego, jak bardzo coś jest dziwne, jak bardzo odbiega od zwykłego, nudnego przypadku. Wyobraźcie sobie, że rzucacie monetą. 1 sigma to mała anomalia. Wyrzuciliście 7 orłów na 10 rzutów. Dziwne, ale zdarza się.
No.
3 sigma to już jest tutaj coś. To szansa, że taki wynik jest przypadkiem jak 1 do 370. Tutaj już naukowiec podnosi brew i mówi, no właśnie, ciekawe, nie?
Maria.
A złoty standard w fizyce cząstek to 5 sigma. Żeby ogłosić jakieś odkrycie, na przykład, że znaleźliście bozon Higgsa, no to musicie mieć dowód właśnie na poziomie 5 sigma. A to oznacza, że szansa, iż wasz wynik jest tylko losowym błędem statystycznym, wynosi 1 do 3,5 miliona. 5 sigma, no to jest taka w zasadzie pewność, można powiedzieć. Odkryliśmy, mamy, można otwierać szampana. No a tu w tej pracy mamy 22 sigma, albo ostrożnie do 8 sigma.
Ja pierdolę.
Szansa, że ten brak błysków w cieniu Ziemi to tylko przypadek, jest tak bliska zeru, że nie potrafimy jej sobie nawet wyobrazić.
Pakuję się, tylko nie wiem gdzie. To nic nie da.
Jest to 1 do liczby setką zer.
Koniec.
To jest bardzo mocny statystyczny argument. Ten wynik nie mówi nam jeszcze oczywiście, z czym dokładnie mamy do czynienia i czym to są.
Paszport, no.
Absolutnie nie, ale z bardzo dużym prawdopodobieństwem sugeruje, że znacząca część tych błysków to realne zjawiska fizyczne zależne od światła słońca, a nie jakieś losowe defekty na kliszy.
Na Marsa.
Bardzo dużo wskazuje na to, że coś w tym faktycznie jest. Choć sami autorzy podkreślają, że całkowicie instrumentalnych czy naturalnych
A ciekaw jestem, czy on wierzy w ufoludy. Tak prywatnie, indywidualnie.
wyjaśnień na razie wykluczyć się nie da, ale wynik ten pokazuje, jak mogły działać. Byłyby powodowane przez coś, co potrzebuje światła słonecznego, żeby błyszczeć, na przykład właśnie jakiś metalowy obiekt. Więc jeśli badacze mają rację, to były to realne, fizyczne, odbijające światło obiekty w kosmosie w 1952 roku.
<laughs>
No dobra, więc co to było?
Pojebane.
Obcy? Doktor Villarroel sama przyznaje, że jest to otwarte do spekulacji.
Co to?
Czy były to jakieś tajne satelity, które poleciały wcześniej niż mówi nam o tym historia? No, mówi też, że to wysoce nieprawdopodobne, bo w latach 50.
No właśnie, bo mówili, że Sputnik został wysłany, a to było jeszcze przed.
nie dało się ukryć po prostu startu rakiety orbitalnej.
<clears throat> Cześć, Hubi.
Wszyscy by to zauważyli. Także moi drodzy, to jest coś bardzo ciekawego. W końcu ciekawa analiza naukowa czegoś, co wydaje się być bardzo prawdopodobne i czegoś, co ma bardzo mało tak naprawdę tych naturalnych rozwiązań.
Kurwa. Wiedziałem.
Więc jeżeli chcecie drążyć jakiś temat UFO, jeżeli chcecie drążyć jakiś temat dziwnych zjawisk, to to jest temat, który chcielibyście drążyć, a nie jakieś dęte tak naprawdę sprawy, które zalewają w tym momencie internet.
A, tu się nie zna akurat.
No właśnie, ale czy Sputnik był pierwszy? Czy Sputnik był pierwszym urządzeniem, pierwszą technologią człowieka w kosmosie? No okazuje się, że nie do końca. Bo pytanie nie powinno brzmieć, kto pierwszy wysłał satelitę, tylko kto pierwszy wysłał cokolwiek w kosmos. No, odpowiedź brzmi my i to o wiele wcześniej. Tylko najpierw ostatnia definicja na dziś. Musimy ustalić, gdzie ten kosmos w ogóle się zaczyna. Gdzie kończy się normalne niebo, a zaczyna przestrzeń kosmiczna.
Patera? No, patrzę.
Oczywiście to nie jest twarda granica, bo atmosfera nie kończy się nagle jakąś odciętą ścianą, tylko staje się coraz rzadsza, aż w końcu zanika. Więc naukowcy i inżynierowie musieli się umówić na jakąś granicę, taką narysować sobie linię na niebie i ta umowna granica nazywa się linią Karmana na cześć wielkiego węgiersko-amerykańskiego fizyka Theodora von Karmana. A gdzie ją ustalono? 100 km nad poziomem morza. A dlaczego akurat 100? Tak się generalnie umówiono, powyżej siły aerodynamiczne są już właściwie znikome, więc 100 km kosmos, choć w niektórych miejscach na świecie jest to nawet jeszcze niżej. Więc kto pierwszy przekroczył 100 km? Kto pierwszy dotknął kosmosu? Sputnik? Nie. Amerykanie? Nie. Pierwszym ludzkim obiektem, który dotarł w kosmos, była rakieta V2, nazistowska broń odwetowa, znana też jako A4, zaprojektowana przez Wernera von Brauna. W ramach testu o numerze MW18014 wystrzelono ją pionowo, a było to 20 czerwca 1944 roku. Rakieta osiągnęła apogeum na wysokości 176 km, 76 km ponad linią Karmana. Był to oczywiście lot suborbitalny, rakieta wzbiła się i spadła na ziemię, nie weszła na orbitę, więc tutaj uprzedzając, nie mogła zostawić tych fragmentów, które potem mogły zostać zarejestrowane na płytach.
No, bo też pomyślałem o tym, ale <clears throat> w niej odleciał na Marsa.
No ale technicznie 20 czerwca 1944 roku ludzkość po raz pierwszy dotknęła kosmosu.
Takie są... Nie no, co ty pieprzysz?
I to nie koniec. Po wojnie Amerykanie przejęli te rakiety i niemieckich naukowców w ramach operacji Paperclip. Stworzyli projekt Bumper. Była to genialna hybryda. Na dole wielka niemiecka rakieta V2, a na szczycie przyczepiona mniejsza amerykańska rakieta WAC Corporal. 24 lutego 1949 roku wystrzelono rakietę Bumper 5. V2 wyniosła ją na dużą wysokość, tam się odczepiła i WAC Corporal odpalił swój własny silnik. A efekt? Bumper 5 osiągnął absolutnie rekordową wysokość 403 km. A to jest wysokość, na jakiej dziś lata Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. A był to rok 1949, 8 lat przed Sputnikiem. Oczywiście wciąż był to lot suborbitalny, obiekt wzbił się i spadł. No ale to pokazuje, że potrafiliśmy wysyłać obiekty bardzo wysoko. No dobra, ale wróćmy do tego najciekawszego, do tego sosu dzisiejszego odcinka, czyli tych dziwnych obiektów na kliszach.
Ufoki.
Co to było? Oczywiście nie jest to żaden dowód na Czarnego Rycerza, ani na obcą cywilizację. No to nam bezpośrednio tego nie
Trzeba będzie jakiś dokument o Czarnym Rycerzu też oglądać, bo już się przewija kilka razy. Cześć Kuba, dzięki.
mówi, ale jest to fantastyczny przykład naukowej archeologii, tego jak wracamy do starych zakurzonych danych z nowymi narzędziami i zadajemy zupełnie nowe pytania.
Czy te błyski z 1952 roku to ślady po tajnych, nieudanych eksperymentach wojskowych? Czy może patrzymy na pierwsze w historii kosmiczne śmieci, które jakimś cudem po prostu weszły na orbitę, tylko nie wiem, jak miałoby się to zadziać tak naprawdę. Jeśli to było coś z bumperów, no to zaśmieciliśmy kosmos, zanim oficjalnie do niego weszliśmy. Ale to jest już zupełnie inna historia, moi drodzy. W każdym razie jest to coś bardzo ciekawego i będę się przyglądał temu newsowi, bo zaintrygował mnie. To trzeba przyznać, że w końcu jest to coś, na czym warto oko zawiesić, moi drodzy. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, co o tym myślicie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.
Kurde.
Aha, a w tym odcinku nie użyłem słowa fundamentalnie, bo wiem, że niektórych razi.
Maciusie się przypieprzają. Fajny kanał, ale ma wiedzę chłop. Dużą. Co piszą ludzie w komentarzach, bo oni wiedzą zawsze wszystko. Określenie, że to ciekawy temat, to jak nic nie powiedzieć. Czekam na kolejne info dotyczące tych tajemniczych obiektów. Dobrze, sekta się zwiększa. Fundamentalnie fenomenalny odcinek. Pozdrawiam, pozdro. Jeśli ten obiekt był na orbicie w 52 roku, to czy jest szansa, że nadal się tam znajduje oraz czy da się ustalić tę orbitę na podstawie zdjęć z 52 i zrobić symulację, gdzie skończy... Piotr Strzelczyk, dla mnie granicą kosmosu jest około 150 km, bo tam znaczenie traci liczba Macha, nie mogą rozchodzić się fale mechaniczne. No to zajebiście, <laughs> jak dla ciebie tam jest kosmos, super. Kit. Dobra, co? Szkieletor.